Hej, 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 z tej strony Ksawery, no i dzisiaj e, pokażę wam, e, jak się e, robi ten taniec z e, backroomsów. No i oczywiście e, trzeba też, o właśnie tutaj taką grę, tutaj, ona się tak właśnie nazywa, widzicie. E, no i wchodzimy w nią, dajcie chwilkę. Później, później ustawiacie sobie ludziki. Ja swoje konto e, dam oryginalne i e, jeszcze moje alt konto, bo mam, ale na tym to popatrzcie. No to teraz sobie szybko daję. No i się pojawiają. To muszę szy- sobie szybko podawać. To postawiać. Następny. No to są, to jest moje alt konto z tym, z tym, no wiecie. No ale dobra. No i tutaj jest e, opcja z backroomsami, ta czwóreczka. No i ją klikamy. I wychodzi coś takiego. Trzeba e, ładowanie. No i wtedy jest coś takiego. No i to jest